Witajcie moi kochani, to znowu ja, Monika i kanał Perfumowy Orient Express. Od razu chciałabym Was przeprosić za dźwięk, dlatego że coś dzieje się z dźwiękiem w moim telefonie, którym do Was nagrywam, i jeżeli coś się będzie działo z dźwiękiem, to bardzo serdecznie Was za to przepraszam. Przez dziewięćdziesiąt procent czasu dźwięk jest ok, natomiast czasami jest taki sinusoidalny. Nie wiem, o co chodzi, odchodzi, przychodzi. Mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać. O czym dzisiaj, moi drodzy? Przedstawię Wam trzy nowości, które dołączyły do mojej kolekcji i będą to ciekawe zapachy. Jeden to będzie francuska nisza, zapach z T K Maxa w okazyjnej cenie, który nawiązuje do spuścizny architektury francuskiej. Drugi zapach to będzie przepiękny hiszpański unikat, który dopiero dzisiaj poznałam, tak? Zapach już sprzed wielu lat, ale dopiero dzisiaj go poznałam. Trudno osiągalny unikat. I trzeci zapach to będzie, to będą rozstania i powroty, czyli pewnie macie też tak z kilkoma zapachami, że kupujecie, sprzedajecie, potem znowu kupujecie i sprzedajecie. U mnie tak było do trzech razy sztuka. I teraz już kupiłam i już na pewno go nie sprzedam, bo bardzo mi się podoba. Co więcej, mam wrażenie, że przez ostatnie lata zmienił się ten zapach, zmacerował i pachnie lepiej niż poprzednim razem, kiedy go kupowałam. To też jest ciekawe, jak to z tymi zapachami jest. Niby ten sam zapach, ale pachnie inaczej, lepiej. No dobrze, bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Pierwszym zapachem, jaki dotarł do mojej kolekcji, to jest perełka z T K Maxx za jedną piątą normalnej rynkowej ceny, a cena rynkowa to jest około pięćset złotych. Francuska marka niszowa, mało znana, Manuf-, Le Manufacture France, i to jest marka zacna. Butelka bardzo mi się podoba, z magnetycznym korkiem. Uwielbiam takie proste butelki z grubego szkła. No i właśnie te zapachy pojawiły się już około dwa trzy miesiące temu w T K Maxie tutaj w Anglii. Nie wiem, czy w Polsce również, choć czasami donosicie mi, że to, co ja tutaj znajduję w tutejszych T K Maxach, to również pojawia się w Polsce. Ostatnio też dostałam taką informację i cieszę się bardzo. Moi drodzy, oczywiście te zapachy są opakowane mm, i nie można ich przetestować, dlatego kupiłam go w ciemno, ale wcześniej przeczytałam dużo recenzji, były, zachwy-, były zachwyty w recenzjach, że ten zapach nawiązuje gdzieś tam do Shalimara, jest bardzo bogaty, bardzo złożony. Oczywiście jest to unisex. No i teraz tak, kilka zdań o tej marce. La Manufacture France to jest marka, która mm, szczyci się tym, że mm, kreuje kompozycje bardzo piękne, złożone, głębokie, że selekcjonuje swoje składniki, czyli szuka tych najlepszych.
I mm, filozofią tej marki jest to, że ona nawiązuje do architektury francuskiej, czyli oddaje poprzez swoje zapachy, oddaje hołd architekturze francuskiej. I akurat ten zapach, który nazywa się... Ojej, i teraz nazwa jest trudna do wymówienia. Już momencik, zaraz tutaj ustalę, jak ją wymówić. Admi, Admirabilis, czyli zachwyt. Zachwyt, podziw, tak to jakoś się tłumaczy, czyli zapach godny podziwu. Admirabilis. To jest zapach, który nawiązuje do pewnego opactwa, do pewnego klasztoru, yy, klasztoru w południowej Francji. No i taki miał być klimat, właśnie taki klimat podniosły, pełen kadzidła, pełen żywic, yy, pełen światła. Przeczytałam właśnie o tym zapachu wcześniej, zanim go kupiłam w ciemno, że jest w nim prawdziwe światło. Tak jak czasami w katedrach, wiecie, gdy wchodzicie do pięknych kościołów czy katedr, jest pośrodku taki, takie światło, taki snop światła specyficzny. No więc zachęcona tymi recenzjami kupiłam zapach w ciemno, tym bardziej, że bardzo okazyjna cena. No właśnie, i skład jest istotnie przebogaty. I już Wam tutaj przedstawię, co jest w składzie. Zapach powstał w dwa tysiące siedemnastym roku. I mamy tutaj elemi, cytrynę, mandarynkę, bergamotkę, nuty zielone, liść fiołka, goździk przyprawę, cypriol i cedr oraz kadzidło, którego tu jest dużo, mirra, bursztyn, labdanum, balsam tolu, benzoes, wetiweria, piżmo i paczula. No, przebogaty skład i bardzo taki kadzidlano-balsamiczny, żywiczny, ciepły, ciepła baza. Jak ten zapach pachnie? Czy istotnie ma coś z Shalimara? No, prawdopodobnie jest tutaj jakiś klimat Shalimara, ale nie wprost, dlatego że zdecydowanie w tym zapachu dominują akordy kadzidlane i te właśnie, te żywiczne i te związane z, z kościołem, tak? Z, z kadzidłami, roz, które, które można poczuć, czy z mirrą, którą można czasami poczuć w kościołach. Jednocześnie zapach jest naprawdę mm, misterny, przebogaty, czyli czuć wszystkie te składniki. Po prostu po kolei wszystkie składniki nam się tutaj w tym zapachu pokazują, tworząc taki klimat podniosły, klimat kościoła, klimat starego opactwa, również tych bram, tych drewnianych ławek, ale również tych ogrodów przyklasztornych, wiecie, ogrodów i przyrody wokół. Zresztą właśnie ten zapach jest dedykowany konkretnemu opactwu.
I umieszczę na pewno zdjęcie tego opactwa, żebyście sobie zobaczyli, jaki to, to jest klimat, ten klimat tych krużganków, tych pięknych właśnie okiennic i tak dalej, i tak dalej, pięknej architektury. I powiem Wam, że takiego zapachu jeszcze nie miałam. To jest pierwszy tego typu zapach, który ma wprost odniesienia do, do religijności, do kościołów. Ja, ja czytałam o takich zapachach, jest ich sporo. Również są zapachy, które nawiązują do chrztu bądź do wody święconej. Ja miałam kiedyś próbkę zapachu, który nazywał się Baptism i o którym też kiedyś mówiłam, czyli zapach z neroli i z akordami mlecznymi, nawiązujący do chrztu. Bardzo ciekawy. Natomiast ten zapach jest jeszcze bardziej takim nawiązaniem wprost do klimatu kościoła. Tak jak powiedziałam, kościoła, kadzideł, starych ławek, krużganków, ale też okolicznej przyrody. Dlatego, że zapach strict, stricte kadzidlany, a takich jest sporo, który byłby tylko i wyłącznie kadzidłem, takim mocnym kadzidłem. Dla mnie taki zapach jest zbyt nudny i zbyt wprost. Ja chciałam, żeby to była interpretacja klimatu kościoła. No i taką interpretację tutaj y, znalazłam. Jest bardzo piękny, y, przebogaty. Jest tym dużo, dużo, dużo tutaj tych cytrusów rzeczywiście je czuć. One ten zapach czynią lekkim od początku do końca, mimo że baza jest bardzo ciepła i kadzidlana i taka balsamiczna, to te cytrusy właśnie czynią, może też z tym cypriolem, czynią, yy, robią to wrażenie takiego właśnie światła. Czyli ten zapach jest mimo wszystko lekki od początku do końca, świetlisty, lekki. To jest oczywiście, moi drodzy, unisex, ale według mnie on bardziej skręca w stronę męską. Natomiast jeśli ktoś lubi tego typu klimaty, to rozglądajcie się, może pojawi się też w Polsce. W T K Maxie były chyba cztery zapachy tej marki. Z tego, co zauważyłam, te pozostałe są raczej cytrusowe i nawiązują bardziej do klimatu wody kolońskiej, a ten jest taki bardziej treściwy. Także moi kochani, bardzo ciekawa, piękna perełka, dobrej jakości. Cieszę się, że mam taki zapach. On jest taki zadumany, świetlisty, no i też taki konkretny, tak bym powiedziała, tak? Mam wrażenie, nie wiem, czy już to powiedziałam, mam wrażenie, że chyba korzystniej ułożyłby się na skórze męskiej, ale jeżeli ktoś lubi takie klimaty, to jak najbardziej polecam. Tym bardziej, że tak jak powiedziałam na początku, zapach w T K Maxx to jedna piąta ceny rynkowej, czyli super cena za taką wielką butelkę. I tam z tyłu jest jeszcze piękne takie czerwone pudełeczko, które pokażę Wam na szorcie, w szorcie w moim krótkim filmiku. Także to mm, pierwszy nowy nabytek. I teraz idziemy dalej. Zmieniamy klimat, moi kochani.
Teraz pokażę Wam zapach, który miałam już chyba trzy razy. Już momencik. Miałam go trzy razy. Kupowałam, sprzedawałam. Przyciągał, odpychał. Potem znowu kupiłam kolejną jego wersję, taką bardziej lżejszą. Również coś mi nie do końca pasowało, sprzedałam. I tak robiłam trzy razy. I miałam, miałam również tę wersję Intense, Prada Le Femme Intense, dlatego że robiłam dla Was recenzję. Jest na tym kanale recenzja sprzed chyba roku albo więcej na temat tego zapachu i wtedy mm, oczywiście to była prawdziwa recenzja. Mówiłam o nim w superlatywach, ale może bez zachwytu, tak? Czyli mówiłam, że to jest zapach ciekawy, z plumerią, białokwiatowy, żółtokwiatowy, tak można powiedzieć, mamy tutaj też żółte kwiaty, mm, ale jakby była to rzetelna, choć krótka recenzja, ale bez zachwytu. Bez zachwytu. I wiecie, minęło trochę czasu, minęło trochę czasu, ja go miałam, potem sprzedałam. Tak jak mówię, kupiłam kolejną wersję, sprzedałam. Yy, czyli trzy razy go miałam. Yy, miałam go zaraz, zaraz na początku, gdy pojawił się na rynku. I moi drodzy, teraz już kupiłam go, yy, przetestowałam go po prostu jeszcze raz, yy, bo tak jak mówię, mam, mam z tym zapachem taką relację przyciąganie, odpychanie, przyciąganie, odpychanie, lubię, nie lubię. Dlaczego, dlaczego tutaj jakieś kontrowersje się pojawiły? No bo po prostu ja nie lubię białych kwiatów. Nie przepadam za klimatem białych kwiatów, a tutaj jest sporo tych białych kwiatów, ale ja przede wszystkim w tym zapachu wyczuwam kwiat, który lubię, czyli żółty kwiat ylang ylang. No i co tutaj mamy? Właśnie ylang ylang, plumerię, czyli kwiat zakochanych. Mamy białe kwiaty, czyli tuberozę, jaśmin i kwiat pomarańczy, czyli białe kwiaty w sercu rządzą. No i w nutach bazy mamy paczulę, wanilię, irys i wetiwerię. I wydaje mi się, że ta wersja z tych wszystkich, które testowałam, jest najciekawsza, najfajniejsza. I mam wrażenie, że ten zapach jakby jest bogatszy. On się tak jakby zmacerował. Czyli wiecie, miałam go rok czy półtora roku temu i nie pachniał aż tak ciekawie, tak intensywnie, jak teraz pachnie. To jest ciekawe, to jest bardzo ciekawe. Czyli mam wrażenie, że rzeczywiście, no, tutaj wiecie, może składniki troszeczkę były inne, partia, seria inna i jednak te składniki tutaj są jakby takie bogatsze. Powiem więcej, ja mam tutaj wrażenie, że to jest tak jakby musujący ylang ylang i to mnie tak bardzo zaskoczyło na plus. Nie czułam wcześniej tego musowania. Czułam po prostu taki kremowy, letni, kobiecy zapach, białokwiatowy, żółtokwiatowy, a teraz czuję po prostu jakby, tak jakby tutaj był Wisolwit w tym, w tym flakoniku. Pewnie część z Was wie, co to Wisolwit. To były takie witaminy rozpuszczalne, taka orężatka witaminowa, którą uwielbialiśmy jeść, jeść i pić.
Jak byliśmy dziećmi i tutaj właśnie czuję coś takiego jak Wisolwit, czyli mamy musowanie niesamowite. No i to jest ta orężatka o zapachu ylang ylang i plumerii przede wszystkim. A ja, tak jak nie przepadam za białymi kwiatami, tak uwielbiam ylang ylang. To jest dla mnie kwiat tajemniczy, kwiat wyzywający, powiedziałabym nawet taki drapieżny w swoim wydźwięku. On jest taki yy, hedonistyczny dla mnie. Yy, tak sobie wyobrażam ylang ylang. To jest po prostu czysty hedonizm. No i oczywiście egzotyka pełną gębą. Więc zapach, niektórzy widzą w tym zapachu, czują w tym zapachu jakiś, jakąś nutę retro, jakąś nutę takiej klasycznej wody perfumowanej, nieco staroświeckiej. Ja tego tak nie odbieram. Dla mnie to jest po prostu oda do ylangu. Ylang, ylang. Tak. A ponieważ kocham ylang, ylang, no to nie czuję tak bardzo tuberozy, jaśminu w tym zapachu. Czuję właśnie plumerię, kwiat zakochanych, który jest też taki właśnie ciepły, egzotyczny, taki romantyczny. No i czuję właśnie przede wszystkim ylang ylang. Dlatego ten zapach lubię i już się go nie pozbędę. Polecam. Wetiveria, Wetiveria tutaj go troszeczkę ochładza na koniec, czyni go takim właśnie zaczepnym, nośnym. Myślę, że to jest zapach idealny na lato, na jakąś egzotyczną podróż. Kobiecy, frywolny, do, idealny zapach do jakiejś kwiecistej, letniej sukienki w stylu boho. Polecam. No i teraz ostatni zapach, jaki dzisiaj Wam przygotowałam. Czekałam, czekałam i wreszcie do mnie przyszedł. Moi drodzy, unikat, bardzo trudno dostępny, ale ja poluję na unikaty. Nawet jeżeli to jest tylko odrobinka we flakonie. Tutaj mamy Balenciaga, czyli hiszpańska marka Balenciaga Paris, no i flanker zapachu Paris Balenciagi, ale wersja Essence. Essence, wersja cudowna, która nie wiadomo czemu zniknęła z rynku. Ona była reklamowana przez pewną francuską aktorkę, bardzo specyficzną aktorkę. Zapomniałam w tej chwili jej nazwiska, ale to jest ciekawa też osobowość, taka typowa francuska. Yy, moi drodzy, no nie jest aż tak mało tych perfum, bo to jest naprawdę bardzo drogi, w tej chwili na aukcjach bardzo drogi unikat. Mnie się udało go kupić w okazyjnej cenie, bardzo się cieszę, bo nie miałam nigdy okazji go poznać. Pojawił się i zniknął. Tak jak powiedziałam, powiem jeszcze raz, żeby to wybrzmiało, to jest flanker zapachu Paris Balenciaga. Jest oczywiście podobny do Paris, ale ma bogatszy skład.
Co my tutaj mamy w środku? Oczywiście jest to zapach fiołkowy, więc mamy liść fiołka i sam fiołek. Mamy wetiwerię, mamy nuty zielone, cedr, drzewo sandałowe i paczule. W Paris mamy również, w tej pierwszej wersji mamy goździka i nie mamy tam drzewa sandałowego, nie mamy tam paczuli. Czyli te, ta, ta wersja jest bogatsza, bogatsza o drzewo sandałowe i paczule. No i ta wersja o wiele bardziej mi się podoba, chociaż jest pod, bardzo podobna do pierwowzoru, ale jest tutaj coś więcej. Jest klimat tajemniczego, ciemnego lasu o poranku, takiego pełnego wilgoci. Jeżeli ktoś lubi taki klimat, no to jest to idealnie odwzorowany nastrój takiego ciemnego lasu, pełnego pięknych fiołków, yy, o poranku, gdzie mamy ogromną wilgoć w, w powietrzu i wilgoć na kwiatach, na drzewach. Jest taka delikatna mszystość, ale tylko taka delikatna w zamyśle, bo nie ma tutaj mchu. Jest to zapach taki oniryczny, taki senny, taki delikatny, jednocześnie chłodny. Idealnie odwzorowuje nastrój bycia w tym lesie. Ja pamiętam takie moje wędrówki, jak byłam dzieckiem do lasu i pamiętam te fiołki, również pamiętam konwalie. One wszystkie rosły w takim mroku. Ja to tak pamiętam. Rosły pod lasem, nieopodal lasu. Pamiętam też właśnie konwalie, które wąchałam, a wokół mnie było dosyć ciemno. Tak samo było z fiołkami. Przepiękny zapach. Yy, powiem Wam, że ja nie przepadam za fiołkiem w perfumach. Zawsze mam problem z fiołkiem. Fiołek mnie męczy, podobnie jak piżmo, podobnie jak białe kwiaty. Ale ten zapach to jest po prostu poezja, to jest fiołkowa poezja. To jest taki zapach, gdzie możemy sobie wyobrazić jakieś leśne wróżki. Jednocześnie jest w nim wyrafinowanie, właśnie taka ta wilgoć, ale taka ta wilgoć, którą, którą miłośnicy perfum lubią. Nie, to nie jest ta wilgoć, wiecie, ogórka, czy tam, nie wiem, morska wilgoć, za którą nie każdy przepada. To jest wilgoć po prostu roślinności, natura, natura o poranku, no po prostu coś pięknego. Moi kochani, zapach trudny do zdobycia, ale jeżeli mielibyście okazję, to tak jak napisało kilku recenzentów na Fragrantice, ten zapach jest wart każdych pieniędzy. Jest po prostu świetny, naprawdę świetny. No i pytanie, dlaczego go wycofano? Dlaczego marka Balenciaga wycofała ten zapach w tak pięknej butelce, piękny kolor? No niestety nie mam mm, nakrętki. No trudno. Jest to dla mnie niezrozumiałe, dlaczego marki wycofują swoje najlepsze zapachy niekiedy. Smutne, przykre, polecam. Przepiękny zapach, zapach wyrafinowany.
Ja tutaj go widzę, powiedzmy, jeżeli tamten zapach Prady widziałam na kobiecie w kwiecistej sukience w stylu boho, bądź jakiejś takiej białej koszuli, wiecie, białej koszuli, ale takiej hipisowskiej, tunice, to, hmm, to tutaj widzę kobietę w zamszowej kurtce albo w ramonesce, w dżinsach, czyli taki styl klasyczny, francuski, ale dużo zmysłowości. Widzę tutaj, wiecie, piękne ramiona, piękne plecy, widzę mm, właśnie takie alabasterowe ciało blade, no i taką delik- taki delikatny makijaż, czyli taką zmysłowość, taką mm, młodzieńczość w tym looku, że tak powiem. Fiołek zawsze też dla mnie ociera się o nuty zamszowe. Ja czuję po prostu zawsze, gdy mam perfumy fiołkowe, czuję coś a la zamsz, mimo że tego zamszu de facto nie ma. Może też to wetiweria i cedr daje taki efekt akurat w tym zapachu. Polecam, jestem bardzo szczęśliwa, że to do mnie dotarło. Zapraszam już niedługo na Q and A, tylko muszę teraz jeszcze przetestować ten dźwięk, no bo jeżeli mam robić Q and A, moi kochani, a oczywiście cieszę się, że, że będę to robić, no to musi być mnie dobrze słychać, bo chciałabym odpowiadać wyczerpująco na wasze przefajne pytania. Jestem szczęśliwa, jakie pytania mi zadaliście, bo one są tak ciekawe, intrygujące, że nie mogę się doczekać, kochani. Tymczasem kończę już. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia już niedługo.